Produkcyjnych, konceptowych danych i tak dalej, gdzie w współczesnych grach to już nie masz w ogóle. No właśnie to jest kwestia tego, że kiedyś nad grą pracował jakiś mały zespół i to byli ludzie z zajawką i tak dalej, z pasji to robili, a nie takie wielkie korporacje i studia po setki osób pracujących nad jedną grą. Mnie w ogóle kiedyś bardzo zainspirował Gothic pierwszy do zrobienia własnej gry. I pamiętam, że w takim notesiku jakimś, który miałem, jakiś taki zeszyt, zacząłem projektować grę całą. Zacząłem projektować mapę świata. To jest kurwa ta rzecz, której mi brakuje w życiu, którą robiłem za dzieciaka. Miałem taką chęć po prostu tworzenia, nie? Jakoś tak ten umysł kreatywny bardziej mi funkcjonował, ale to też dlatego, że ja myślę, że ja bardziej pozwalałem mu funkcjonować, dawałem mu możliwości, dawałem mu przestrzeń do tego. A teraz jak jestem starszy, to czuję, że na własne życzenie, że sam tak naprawdę sobie to ograniczam, tą moją kreatywność, moje kreatywne myślenie, jakąś inwencję twórczą i tak dalej. Bo ja nawet bym nie powiedział, że to jest wina szkoły czy coś, bo no ja wymyślałem te rzeczy chodząc do szkoły, nie? To nie jest tak, że byłem w przedszkolu czy coś i wymyślałem takie zajebiste pomysły. Ja to robiłem, będąc już w szkole. I coś sprawiło, że te wszystkie moje fajne pomysły jakoś zaczęły wygasać. Czy raczej taka właśnie chęć twórcza zaczęła wygasać. I trochę mi tego brakuje. Czy czuję, że jak teraz robię tego YouTube'a, montuję sobie te filmiki i tak dalej, te, które są powiedzmy bardziej reżyserowane, jak ten z Poe, czy no nawet te z Metina nawet są jakoś tam reżyserowane minimalnie, to czuję, że wraca mi to kreatywne myślenie. I kurwa, są takie sytuacje jak nawet to, co my mieliśmy na streamie, gdzie gadaliśmy sobie w pewnym momencie o tym, żebyśmy zrobili grę. I ludzie się śmieją, że o kurwa, to kolejny nieskończony projekt w RPG Makerze, już jest taki mem z tego, nie? Ale no właśnie mój problem jest taki, że śmiejąc się z takich rzeczy, z takich właśnie chęci tworzenia, w ludziach się zabija kreatywność, bo ludzie nie wymyślają nawet rzeczy dla samego wymyślenia, dla samej twórczości, dla samego stworzenia czegoś nowego, tylko od razu przechodzą do tego, że skoro nie da się zrobić, bo nie mam czasu, nie mam zasobów, nie mam umiejętności, to bez sensu jest wymyślać. Zamiast puścić wodze fantazji. Jest takie powiedzenie, że są dwa najlepsze momenty, żeby posadzić drzewo. 20 lat temu i teraz. To jest jakieś chińskie przysłowie. I ja się kieruję w sumie tym w życiu. Uważam, że to jest dobre motto, takie popychające do działania. To też jest w sumie rzecz taka związana z tym, co teraz mi przeszła przez myśl, że się tak wszyscy śmiejemy Z... Nie mówię, że my konkretnie tutaj, ale no jako ludzie śmiejemy się z takich zaczętych, nieskończonych projektów, ale nie bierzemy pod uwagę, ile projektów musiało być stworzonych i nie wyjść, żeby w końcu jakiś projekt dobrze wyszedł. Ileś razy trzeba odnieść porażkę, żeby w końcu odnieść sukces. I już tego się nie bierze pod uwagę, tylko się po prostu każdą chęć, każdą jakąś taką zajawkę się po prostu tłamsi w zarodku, wyśmiewając, że to kurwa, ha, kolejna gra w RPG Makerze. Aktualnie właśnie teraz zacząłem to rozumieć. Kiedyś miałem myślenie i heheszkowanie z tego, że ale się ty popierdala itd. Bo albo jeden rezygnuje z działalności, a to jeden raz na jeden, dwa coś wrzuci. No ja to najbardziej odczułem takie heheszkowanie z twórczości ludzi w temacie podcastów, że o dwóch kolegów zakłada podcast, no nie? I ludzie się śmieją, że ha, kolejne typki zakładają podcast. Ale kurwa, ja wiem, jaki jest stereotyp dwóch białasów, co zakłada podcast, ale czemu mamy demotywować ludzi, którzy chcą coś robić? Dlaczego mamy demotywować ludzi, którzy chcą coś robić? Zaraz się wkurwię. Zaczynam się przejmować tym, co mówię. Jakoś mnie tak uderza to wewnętrznie, że kurwa, dlaczego jak człowiek chce coś zrobić, jakoś wykazać się kreatywnością, czy nawet niekoniecznie kreatywnością, ale jakieś działanie wykonać, zrealizować ludzką kondycję, czy jak to się tam mówi, to się kurwa go demotywuje, zbija do piachu i tak dalej. Wkurwia mnie to. Już się zdenerwowałem. Kurwa, jak macie jakiś pomysł na zrobienie gry, na zrobienie kurwa piosenki, na malowanie obrazu, to nie myślcie o tym, odpalcie program, cokolwiek i po prostu zróbcie. Najwyżej wyjdzie chujowo, ale zrealizujecie jakąś myśl twórczą. I wszyscy, którzy tego słuchają, mam nadzieję, że wyniosą to z dzisiejszego streama. Dzisiejszy stream jest bardzo rozwojowy. Kurwa, jak ja bym miał se cały czas opowiadać, że bez sensu jest cokolwiek robić, bo nie jestem w czymś dobry, to byśmy teraz nie siedzieli na tym streamie. Bo ja, widząc jak ludzie tworzą streamy, jakie ludzie robią streamy na YouTubie, ja patrzyłem na to, ja sobie myślałem, nie no kurwa, ci ludzie mają większe zasięgi niż ja miałem, a robią coś gorszego. I uznałem, nie no kurwa, ja, skoro oni mogą to robić i mieć jakieś zasięgi, oglądalność, to ja też mogę. Więc ja akurat zacząłem tworzyć Out of Spite, ale miałem taką ochotę wykazać się, też udowodnić samemu sobie, że potrafię faktycznie coś zrobić. Tak, lepiej zrobić byle gówno, które nie wyjdzie, niż siedzieć nie robić nic. Dzisiaj jest motywacyjny stream. Dlaczego kurwa w siebie nie wierzysz do chuja? Czy jak to tam był ten coach? Kto ci kurwa ukradł marzenia?